Wszystkie prawie szkoły, jedno przedszkole też chyba jest z nami. Proszę teraz o ciszę, tak? Słuchajcie, spotkaliśmy się dzisiaj, ponieważ jesteśmy solidarni z Ukrainą. Wiecie dobrze, że Rosja strzela również w szkoły, giną dzieci, giną nauczyciele. I tym akcentem dzisiaj, tym biegiem naszym wspólnym chcemy pokazać, że jesteśmy razem z Ukrainą.
Dla kogo?
Dla Ukrainy!
Dla kogo?
Dla Ukrainy!